Więc polej mu tę kolę. Bez kitu. Marek 100 zł, siema, co tam u ciebie?
Marek. 100 złotych.
Siema, Marek!
Siema, co tam u ciebie?
Marek na pierwszym miejscu w MotoGP! Siema Marek, co tam u ciebie, wariacie? No Marek ewidentnie pierwsze miejsce, koszulka walczona.
I nogę mi się macha.
Ja pierdolę, siema.
Jo, dobra, Selwina!
Czekaj, muzykę sobie włączę, co tam u ciebie?
O kurwa, pierwszy raz na tego chłopa chyba wpadłem. Bez kitu. Skąd masz taką zajebistą koszulkę?
Dostałem.
Ale fajna koszulka, bez kitu.
Zajebiste, ile masz osób na live'ie?
Ty, malutko już, 25 osób.
A, ja 713.
Co? Jak? To gratulacje, stary.
720. <laughs>
Ja pierdzielę.
Ale, o, 1000 łapek prawie wbite.
Ciul! To gratulacje, stary, naprawdę, GZ. Ale to tak jak zaczynasz, to już masz taki start już dobry?
A wiesz, ile mam subskrypcji?
Ile?
97 700.
Nie, trolujesz się teraz.
No wpisz sobie Don Kasjo na YouTubie.
<laughs> Oddał ci kanał?
No wpisz sobie Don Kasjo na YouTubie.
Czekaj, nie, bo ja to nie wierzę. Czekaj, bo ja mam lagi dzisiaj na kompie takie okrutne.
Mam laga mózgu, laga dłoni. Ktoś ci dzisiaj przypierdoli. <laughs>
Kasjusz, nie?
Don Kasjo.
Uwaga, czekaj. <laughs> Ja pierdolę. Ej, nie ma nawet.
No jak leci stream?
Czekaj. Jak ty mnie trolujesz?
Nie. Pokazać ci?
Dobra, czekaj, już wbijam.
A to chuj, to co zobacz.
Ej, bez kitu, ej, co jest? O nie. Co tu się stało? Weź, co jestem w szoku.
Mieszkam w Warszawie. Sobie na Bemowie. Dzisiaj mam kanał prawie na 100 koła.
Nie.
Ona mi robi dzisiaj na 100 koła loda. I lecę tu. Pozdrawiam każdą sukę. Dzisiaj będziesz mi robiła loda z Erasmusem.
To jest Danielek na YouTubie, bracie. On se beatboxuje i macie w dupie w tym temacie. Dobra, lecę sobie tutaj dalej i was pozdrawiam. Dzisiaj Noras nie jest miękka faja, bo wygrałem tutaj sobie dalej. Lecę tutaj i pozdrawiam, jebać ciebie. Nara, kurwa, bang, bang, bang.
<laughs>
Bum, bum.
Jak to Noras dobry freestyler.
Bum, bum. Co tam, kurwa, u ciebie?
Co tam?
Kiedy wchodzi Noras, lecę tutaj sobie dalej. Palę pachę i mam w ciebie wyjebane. Tutaj się, kurwa, dużo słów moich nie rymuje. Danielek nie jest dzisiaj, kurwa, chujem. Dobra, mam czerwoną banię i jadę ciebie krótko. Bo się rozjebałeś, ty kurwo. Rozjebałeś się na zakręcie, jadę ciebie tu na patencie. I jestem lekko niebezpieczny.
<laughs> Ale duet, stary. <laughs> Zajebiście.
Możemy kiedyś coś nagrać.
Tak o? To dawaj, nagrywamy serię, jak cię uczę beatboxu.
Nie, to będzie chore. Elekcje z Norasem. Takie streamy z beatboxem.
A jak?
Ja prowadzę WF.
To ja polski chyba, ty.
Ja wam mówię, to jest Danielek.
Danielek Serdelek.
Danielek Serdelek. O.
Danielek Serdelek. A tu Noras freestyler zajebisty. Noras, Noras.
O kurwa!
Noras. Gigi. I Vapor, czekaj, to ja się dołączę.
O kurwa, ziomek teraz tutaj se zapalił eszluga. Tak działa rano z banią wuda. Lecę sobie tutaj, lekki spontan wjechał teraz. Mój kolega tutaj jest niezły kurwa Elas. Elas, Elas to jest kurwa nakrętka, ona będzie dzisiaj miała dzisiaj kurwa tutaj urgi. Ej, jak miałaś anioła głos, to pierdolnąłem cię kurwą w nos. Polała się krew. Wyglądasz jak zjeb. Lecę tutaj się i zamknij się.
Zamknij się. Zamknij się.
Ło, widzowie, rozjebał tak jak Marek w wyścigu MotoGP na 100. okrążeniu. Zanim jest Omega na 26. Daleko został tyle. Na trzecim miejscu Irish, 25 okrążeń. Na czwartym Grota, 16 tu okrążeń. I na ostatnim, piątym, lecz nie biednym, Kajtek z ośmiu ma złote i mi to jest 8 okrążeń w jednym.
Kocha, kocha 3 złote.
O, bo ty, jaką ty chmurę puszczasz, chłopie? Jak to chmura.
A wiesz czemu? Bo mam lekkie płuca, bo palę sobie kurwa tutaj właśnie skuna. Palę zioło, lekkie nielegale, mini Mike, krecha na pedale. Lecę sobie dalej, cisnę ćwoka. Taki przykład, on wygląda jak idiota. Mam też tu ekipę Freeza. Freeze, Trąba i jego dziewczyna. Maszynka do zarabiania. Lekko nie wyjebana. Wszyscy tutaj się śpiewają. Walę konia na rano. Ej.
Rano, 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 walę konio. Rano.
Kinga do Warszawy tutaj wpada. Zrobi mi loda, powiem jej nara. Lecę sobie tutaj dalej. Nie pozdrawiam Działdowa pedale. Sorry, nie mam tu żadnego miasta. Tu jest właśnie kurwa niezła rap gra. On tu nieźle sobie beatboxuje. Ja tu nawijam i wysyłam wam chuje. Ej, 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 ej.
Zajebisty.
Nie, dobrze, chuj, trzeba coś nagrać.
A jak konkretnie? <laughs> Ale zarobiście. Ale jak to się stało, później pogadamy zresztą.